Nie wierzę, że Shocker jest na wolności.
Ja też w to nie wierzę, no ale siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku z właśnie Spidermana Sosnowca. I tak, lecimy teraz właśnie tutaj Shockera dorwać, więc następna taka główna misja fabularna, więc no, do dzieła, zobaczymy, co tutaj będzie. Ja tak jeszcze spoglądam w ogóle, czy wszystko działa elegancko, czy też nie. Więc no.
Cześć, Herman.
Serio? A!
Wow.
Odpuść sobie, nigdy mnie nie złapiesz!
Ostatnio też tak mówiłeś.
Nie chcę cię krzywdzić, tylko mnie to spowolni.
O, bardzo miło z twojej strony.
No dobra.
Herman, po co ci ta kasa?
No chodź tu, Herman.
Właściwie to nic. Staram się tylko podtrzymać rozmowy.
Mam dość gadania!
Szkoda! Byłoby o wiele milej, gdybyśmy nawiązali nić porozumienia. A, zapomniałem, że ty nie masz uczuć.
Dawaj, dawaj, Spidey.
No dalej, Herman, możemy znaleźć jakiś ciekawy temat do rozmowy. Herman? Co, reagujesz teraz tylko na ksywkę?
Wow.
Mam cię.
Dorwałem go.
Pogadajmy.
Bardzo szybko.
Powtarzam, mam dość gadania!
Ała. To bolało.
Czaję. Szczerze, Herman? Dlaczego znowu kradniesz? Wiesz, że policja ma cię cały czas na oku. Od dawna wiadomo, że nie grzeszysz inteligencją, ale to już szczyt głupoty. Jesteś zdesperowany, a to oznacza, że nie kradniesz tylko dla siebie. Na pewno z kimś pracujesz, albo dla kogoś. Albo grzecznie mi powiesz, kto to jest, albo sam to z siebie wytrząsnę. Masz wybór.
Dość już powiedziałem.
Ruchy, ruchy.
No wiem, że ruchy.
Muszę przyspieszyć.
Wow. Wow, co to było?
Ach, jestem za wolny.
Dobra, złapiemy go. Pięknie, teraz go złapaliśmy. Co to on ma?
Wiesz co, Herman? Nie masz krzty własnej osobowości, ale ten kostium wymiata. Opowiesz mi o nim więcej?
No przydałoby się.
Może później.
No sorry, że tak trochę lamiłem, no ale czasem tak bywa.
Dobra robota. Dowiedziałeś się, dlaczego to zrobił?
Próbowałem, ale nie chcę gadać. W dodatku chyba mnie nienawidzi.
Wiesz, o to akurat nie trudno.
Ale ty mnie lubisz, prawda, Yuri?
Toleruję cię.
Wow, to chyba najmilsza rzecz, jaką od ciebie usłyszałem.
No dobra, ona nas toleruje.
Zdaje się, że mam trochę czasu. To chyba dobry moment, żeby przyjrzeć się tej masce. O, to M J. <clears throat> Cześć, M J. Jeszcze nie śpisz?
Nadrabiam zaległości. Widzę, że miałeś dzisiaj niezłe starcie z Shockerem.
Ta, był wyjątkowo wojowniczy. W każdym razie dzięki za kolację. Ile ci wiszę?
Co powiesz na przysługę? Wciąż masz tę maskę z galerii?
No tak.
Tak, właśnie wybieram się do Fist, żeby zapytać o nią Martina Lee.
Martina Lee? Po co?
Ukończył historię sztuki. Jeśli ktoś może coś wiedzieć o pochodzeniu tej maski, to on.
No.
Ekstra. Informuj mnie na bieżąco, dobra? Jak mówiłam, wydaje mi się, że to grubsza sprawa i zamierzam ją opisać.
No tak, będziemy cię informować.
E, jasne. Czyli, że mogę dzwonić kiedy chcę?
Jasne, kiedy tam chcesz.
Romantyk.
Więc?
Dobra, więc no mamy tutaj możliwości nowego kostiumu. Uuu. Dobra, możemy co tutaj? Yy, zwiększyć tempo yy, regenerowania koncentracji. O! Yy, wykończenie zapewnia amunicję do gadżetów. Yy, ja bym to chciał, ale nie mamy jeszcze yy, żadnych właśnie żetonów. Yy, no dobra, teraz kolejne. Co my tutaj mamy? Yy, o, dobra, możemy chyba tutaj... Nie, nie możemy szpieguli. Tutaj też nie. Tu możemy troszeczkę więcej sobie dodać, no ale ciężko, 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 żebyśmy mogli coś dodać. No też nie, bo nie mamy kasy. No ale tutaj mamy za to następną rzecz. Mistrz walki powietrznej. Dobra, więc więcej koncentracji to nam daje. Przyzn- przyznam się, przyda nam się. Misja, no to dobra. Lista ruchów. Idealny unik. W którym momencie trzeba? Zrób unik w ostatniej chwili, by zaliczyć idealny unik. No. Coś tutaj nam mówi, że będzie ok.
Chyba znowu rozmawiamy. Fajnie.
Już prawie ranek. Niedługo zjawi się pan Lee. Może coś zjem? Pan Lee powinien być już w swoim gabinecie.
No powinien. No zobaczymy, czy będzie. Na razie nie będziemy tutaj patrzeć na szachy właśnie Sosnowca, a i na inne takie pierdoły. Teraz jak tam pójść do góry? Hmm, tutaj chyba były schody. No właśnie, są schody pięknie. Elegancko jak dla nas. No i idziemy zobaczyć, zapytać się o tą maskę.
Peter! Czego ci trzeba?
Przepraszam, że przeszkadzam. Moja przyjaciółka Mary Jane jest reporterką. Pisze artykuł o imporcie dzieł sztuki i znalazła coś. Potrzebuję opinii eksperta. Wiem, że pan ma wykształcenie.
Który być może w końcu mi się do czegoś przyda. Pokaż, co tam masz. Ciekawe. Gdzie to znalazła?
E, nie jestem pewny. Co to takiego?
Replika chińskiej maski operowej. Od lat takiej nie widziałem. Ten symbol z tyłu oznacza demona.
Demona?
Mój ojciec w dzieciństwie czytał mi historię o duchach, w których były ta maska i symbol. Strasznie się ich bałem. Peter, słuchaj. Ta maska może wiązać się z niebezpiecznymi ludźmi. Niech Mary Jane znajdzie inny temat.
Może jej coś grozić?
Tego nie wiem. Warto ryzykować?
Chyba warto, no ale tego się przekonamy dopiero jak pogadamy z Mary.
Hej.
Symbol wewnątrz maski oznacza demona. Pan Lee się wystraszył. Nigdy go takiego nie widziałem. Powiedział nawet, żebyś odpuściła tę sprawę.
Jeszcze czego? Myślisz, że pan Lee wie więcej niż twierdzi?
Nie, chyba po prostu odezwały się jakieś dziwne wspomnienia. Wiem, że miał dość trudne dzieciństwo.
Jasne, ma sens. Demony. Chwytliwa nazwa. Dobra, biorę się do pisania. Pa!
No dobra.
Peter, aleś ty chudy, jesz coś w ogóle?
Cóż, poszło lepiej niż myślałem.
No. Dobra, chciałbym... E, co tutaj możemy zbadać?
Bezdomność wśród weteranów spadła, ale wciąż jest wysoka. Dobrze, że mój kumpel Flash Thompson stara się to zmienić.
Dobra, tutaj jest zejście, więc jest gites. Flash chce coś tutaj zmienić? Jezu, w jakim my jesteśmy M C U?
No dobra, no to teraz gdzie my polecimy, to ja tego nie wiem. Ale dobra. E, musimy teraz e, zrobić dalszą misję jakąś. Maska ukończona, zdobyto tysiąc pięćset punktów.
Mam trochę wolnego czasu przed wizytą w laboratorium. Zobaczmy, czy na mieście jest coś do zrobienia.
Awansik oczywiście, no to tak. E, kostiumy, jakie mamy nowe kostiumy? Dostępne. Kostium Spider Kumpel. Przywołuje Spider Kumpla, który tymczasowo pomaga w walce. Ty, to jest zarąbiste. Powiem tak szczerze, no chciałbym zobaczyć tego Spider Kumpa, więc może w jakimś odcineczku to zrobimy, na spokojnie. E, dobra, mamy tutaj kolejny w ogóle punkciki do rozdania. E, aha, no dobra. Zwiększenie obrażenia w zasięgu paję-, pajęczego ataku. Mm. Weźmiemy to, no bo to może nam się naprawdę przydać. E, dobra, idziemy tutaj, mamy jakieś następne. E, walka w powietrzu to też nie. O, tutaj było. Od wybrane miejsce to nie, wybicie. Bieganie po ścianie, no to wiemy. Pionowy skok po ścianie. O! No dobra, no to gdzie my teraz polecimy? E, myślę, żeby tutaj w ogóle gdzie polecieć. E, trochę odblokować właśnie tą tutaj placówkę, bo ona jest chyba największa w tym momencie. No i zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj mamy misję poboczną zaś kolejną, e, którą możemy wziąć. E, więc najpierw zrobimy to.
Peter, rozmawiałam z panem Lee. Martwi się. Wplątałeś się w coś niebezpiecznego?
A, to tylko temat, który bada Mary Jane. Nie martw się, dopilnuję, żeby uważała.
Proszę, powiedz, że do siebie wróciliście.
Rozmawiamy ze sobą, to już coś. Mam nadzieję, że pan Lee nie jest zły.
Po prostu się martwi. Przyznam, że trochę mnie to poruszyło. Wiedziałam, że cię lubi, podziwia to, jak chętnie pomagasz innym. Myślę, że widzi w tobie odbicie młodszego siebie.
Wow.
Dwie piekielnie bystre sieroty.
Ja też go podziwiam. Masz świetnego szefa, ciociu.
Powtórzę mu to. Kocham cię, Peter.
No, dzięki ciociu. E, dobra.
Knew that Jameson was a liar.
Halo?
Oto.
Peter, tu doktor Octavius.
O, co słychać?
Kapral Texidor przyszedł na próbę.
Na śmierć zapomniałem. To, to znaczy nie zapomniałem, tylko e, zaraz tam będę.
Spóźnialstwo zaczyna wchodzić ci w nawyk. Weź się w garść, Parker. Stać cię na więcej.
No dobra, pójdziemy tam.
Straciłem rachubę czasu. Uff.
No troszeczkę straciliśmy tą rachubę. E, tak szczerze to ja też straciłem rachubę w kilku odcinkach, bo nie chciałem, żeby były po czterdzieści minut, no ale no wyszło jak zwykle. E, no. Dobra, zobaczmy, gdzie jest kolejny w ogóle. E, tutaj mam plecaczek, więc ja bym sobie poskoczył najpierw na ten plecak. No to będzie trzeba wszystko to robić po kolei, no ale jak widzicie, e, misja za misją, więc no też nie ma takiego oparcia w tym momencie na to, żeby cośkolwiek.
Do wszystkich mamy handel narkotykami.
Ja nie chcę handlu narko- narkotykami, ale możemy tam skoczyć. E, po drodze.
Udajcie się do Two Bridges, odbiór.
No dobra. Zróbmy tutaj zdjęcie. Pyk.
Bomba.
Mamy kolejne.
Nie byłoby Nowego Jorku bez handlarzy narkotyków. Nie jestem fanem przemysłu farmaceutycznego, zwłaszcza takiego z ciemnej uliczki.
Gięcie. Wow, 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 wow. Dziękuję bardzo.
Fisk jednak trzymał tych początkujących dealerów w szachu.
Ile, ile dealerów tutaj było?
Zaraz. Co to za uczucie? Czy ja za nim tęsknię? <laughs> Nie!
No chyba tak. Dobra, możemy po kolei tak polecieć tutaj.
Kiedyś owijałem przestępców siecią i zostawiałem gliną liścik. Teraz tylko es em esy. Strasznie bezosobowe.
Lecimy. Fajny ten podskok jest, powiem wam tak szczerze. Myślałem, że będzie troszeczkę gorszy.
Gdzieś tutaj jest. Na górze, na dole. Aha, dobra. No, ale ja chcę na dół.
Wszystkie jednostki, mamy pościg za autem. Incydent ma miejsce przy Two Bridges.
No, ja bym chciał tutaj do góry. No. Dobra, może tak wejdziemy. Dobra, mamy to.
Do wszystkich mamy liczne zgłoszenia rozbojów z bronią w ręku. Udajcie się do Two Bridges, odbiór.
Dobra robota.
Ja sobie zrobię jeszcze raz tak zdjęcie. Dobra, no to możemy teraz polecieć sobie na mapie do tego celu i do Otto. Ścianobiegacz. Pa, pa, pa.
To tylko wygłupy. Nic nie kupował. O, jesteście jak małe kingpinki na praktyce. Urocze.
Pożałujesz tego! Pójdziesz do piachu, Spidermanie! Co niby mamy teraz zrobić? Miażdżę cię!
Wow, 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 wow.
Przepchaj się, gnoju!
Hmm.
W powietrzu go nie trafię! Nie tak to zaplanowaliśmy! Moja kolej! Nawet nie próbuj błagać o litość!
Wow, wow, wow. Ej, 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 dobra, grubasie spadówka.
Wow, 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 wow. Dobra, zróbmy to tak. Yy, ja sobie wezmę to. Wow. Hmm, dobra, co by tutaj ci zrobić?
Nawet nie próbuj błagać o litość! Stój w miejscu!
Wow, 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 wow. Po tobie.
Mój narkotyk to spuszczanie łomotu dealerom.
Oh, ten dealer mnie naprawdę wystraszył.
Jadą gliny. Bywało już gorzej między nami, ale po co kusić los?
O, dobra. Siema. Ja tylko przyszedłem tutaj naprawić. <clears throat> I już lecę. Dobra. Idealnie, szybko. Drugą wieżę tutaj w dzielnicy zrobiliśmy, więc nie jest tak źle, tak szczerze mówiąc. Mnie bardziej martwi to, czemu w ogóle mi przycina niekiedy gierkę. Hmm.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj kolejnego. Dobra, możemy się udać już powoli w tamtą stronę, bo i tak tylko będę musiał jedną tutaj wieżę ogarnąć, ale po drodze będziemy mogli zrobić kilka zdjęć i podskoczyć tutaj do misji, więc, więc no do, do dzieła, co nie?
Do wszystkich mamy napad na sklep. Miejsce zdarzenia to Soho.
Ja słyszę to. O! Co to są? Rękawice elektryka. Wyglądają jak normalne ręce, no ale... O! Identyfikator S U.
Dostępne jednostki, potrzebne
Pięknie. No to weźmiemy sobie to. Zrobimy.
wsparcie przy włamaniu. Incydent rozgrywa się w West Village.
Nie wyglądacie mi na ślusarzy. Strzelam, że ci goście, co się włamują, tu nie mieszkają.
Pomocy! Aleś mnie przestraszył.
No i chyba po tobie.
Moja kolekcja jest kompletna.
No, aż się wywaliła ta e, normalna.
That was
Dziękuję.
so much.
Szkoda, że nie... E? Kto mnie tutaj... To jest tutaj Kingpin?
Przepraszam.
That was incredible. Thank you so much.
Który to był Kingpin? Kto mnie tutaj pozdrawia od Kingpina?
My husband thanks you and my kids thank you.
G G.
Wezmę się do pracy.
Dobra. Więc no cóż, przyszedł czas, żeby w ogóle zrobić dalszą część naszej fabuły głównej, ale to zrobimy już w następnym odcineczku, więc to było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Trzymajcie się i do usłyszenia! Adios. Pamiętajcie, Spider-Man był w Sosnowcu i jest z Sosnowca.